Witajcie, w tym krótkim filmie chciałem Wam pokazać, w jaki sposób można bardzo szybko, w bardzo szybki sposób upięknić nasze zdjęcie, jakie zrobimy telefonem komórkowym, zmienić jego barwy kolorystyczne bez bawienia się w jakichś programach specjalistycznych, zmieniania barw, tonacji i tak dalej. Nokia przygotowała dla nas taką aplikację, która ułatwia, umożliwia kompletnemu laikowi, czyli osobie, która tak naprawdę używa telefonu tylko do telefonowania, zmienić jakieś proste zdjęcie w coś ciekawego. Wystarczy, że zrobimy jakieś zdjęcie naszym telefonem komórkowym. Myślę, że zrobienie zdjęcia każdy wie, jak to zrobić. Wystarczy przytrzymać guzik spustu aparatu przez chwilę i sama aplikacja do robienia zdjęcia łączy. Potem kliknąć zdjęcie i gotowe. Jeżeli chcemy zmienić jakieś z naszych zdjęć, które mamy w kolekcji zdjęć, wystarczy przejdźmy sobie palcem w lewo, przesuwając po ekranie. Szukajmy takiej aplikacji, która nazywa się Nokia Kreatywne Studio. O, ta fioletowa aplikacja tutaj. Nokia Kreatywne Studio. Jeżeli otworzymy sobie tę aplikację, umożliwi, najpierw pokaże nam wszystkie zdjęcia, które są w telefonie. Na przykład tu mamy jakieś zdjęcie, które zrobiłem na bramkach na autostradzie A cztery i z naszego oryginalnego zdjęcia, tu jest napis oryginał, od razu zrobił różne opcje. O, na przykład tu jest jakiś kwarc, tu jest jakiś na przykład muszelka, jakaś tam kość słoniowa, który wygląda o bardzo ciekawie. Srebro, co tam jeszcze w dół z oryginału, co tutaj jedelit, jedejt, akwamaryna. Jak widzicie, chodzi o to, że z prostego zdjęcia e, próbuję zrobić różne opcje kolorystyczne e, i akurat może któreś nam się bardzo spodoba i będziemy chcieli wykorzystać. E, więc na przykład mamy tu oryginał, średnie zdjęcie kolorowe, ale takie słabe i tu bym wykorzystał na pewno opcję ta kość słoniowa. Wygląda to bardzo ciekawie, spójrzcie sami. Bardzo ciekawie to wygląda. I jak widać, mamy tutaj, nie dość, że wybraliśmy sobie tą opcję, tutaj mamy na dole tą kredkę. Kredka umożliwi nam jeszcze edycję prostą jakąś pewnie. Co my tu możemy robić z tym zdjęciem? Na przykład rozmycie jakieś, ostrość na obiekt, radial plus przesunięcie, nachylenia. O, co tu możemy zrobić? Puknij w miejscu, gdzie ma być ostrość. No na przykład na znaku. O, tak. I zobaczcie, co się stało. Wszystko zostało rozmyte, a znak i tutaj blisko znaku jest ostre. Super sprawa. Szybko i sprawnie. Każdy może sobie coś tutaj zrobić ze zdjęciem bardzo, bardzo prosto w tym kreatywnym studiu Nokia. Co mamy jeszcze? Mamy zdjęcie, edytuj. Nie rozmycie, tylko zobaczmy co, baw się. Uwydatnianie koloru. Kolaż. Zróbmy może kolaż szybko. Kolaż.
I skorzystajmy z aparatu, z kilku zdjęć. Weźmy sobie na przykład, o, dodaliśmy, tu mamy jedno zdjęcie, tu mamy drugie zdjęcie. Akurat co prawda tu jest deska, dlatego nic ciekawego nie widzimy, ale zróbmy sobie dodaj tu na dole. Taką opcję mamy jak dodaj, zobaczmy. Dodaj. I dodajmy sobie jeszcze jedno zdjęcie, na przykład o, tutaj na biurku coś tam leży. I mamy już kolaż trzech zdjęć, spójrzcie. Te zdjęcie pewnie możemy przesunąć tu. Nie, możemy je po prostu usunąć tu X-em. Ok, ale wróćmy. Ok, są sobie zdjęcia i tyle. Możemy dodawać kolejne zdjęcia plusikiem. O, i już jest kolaż czterozdjęciowy. Możemy dodać kolejne zdjęcie. Już jest pięciozdjęciowy. Tak więc yy, super sprawa. Bardzo fajnie to wygląda. Na końcu możemy dać zastosuj i powiedzmy, że taki kolaż nam pasuje. Ciekawe, gdzie on się zapisze. Zaraz zobaczymy. Ok, kolaż się zapisał. Już jest gotowy. Możemy sobie go zapisać, zapisz i zapisywanie w galerii. Tak więc ten kolaż będzie, możemy go oczywiście szybko udostępnić na Facebooku czy gdziekolwiek, wysłać po prostu komuś, ale najważniejsze, że wchodzimy sobie do no, ostatnie w kreatywnym studiu, ale to nas nie interesuje. Jesteśmy w głównym ekranie. Jedyne co, to szukamy zdjęcia. Tu jest zdjęcia, te, ten kafelek aktywny. Powinien tutaj być. Gdzie tu przejdźmy w lewo, nieco nowego, nieulubione, tylko o, z aparatu. I tutaj nasz kolaż się, proszę bardzo, pojawił. Super sprawa. Możemy teraz takie zdjęcie po prostu wysłać do wywołania lub ściągnąć sobie za pomocą kabla U S B podłączonego do laptopa do laptopa i na przykład na dyskietce, na płycie, na pendrive'ie przekazać do na przykład Photolabu, żeby nam te zdjęcie wywołał i już bez żadnych specjalnych cudownych programów, gdzie musimy się nagrzebać, mamy bardzo szybki kolaż zrobiony. Tak więc yy, zalecam używanie tej bardzo dobrej, bardzo ciekawej aplikacji, bardzo prostej w użytkowaniu, która się nazywa Nokia Kreatywne Studio. Tak więc polecam Wam użytkowanie tej aplikacji, bo jest naprawdę dość ciekawa. Ok, dzięki, pozdrawiam.